Kolejna miejscówka w lesie, taka przy morzu. Tutaj młodzież porozbijała sobie e, namioty. I widzicie, i można, można. Proszę bardzo, są nawet wiaty. Gdzie można sobie... O, grill duży stoi. Proszę bardzo, jakie przyjazne miejsce do kamperowania, do kempingowania. Idziemy zobaczyć morze. Dzisiaj troszeczkę popadało rano, a teraz wyszło słoneczko, ale jeszcze jest troszkę chłodno i fala jest, wiaterek trochę.
To jest zupełnie inne morze.
Zupełnie inne morze, prawda?
Tak, zupełnie inny brzeg.
Kamieni... Tak, kamienista plaża. Miejsce na ognisko zrobione. I między drzewami też można palić ognisko. A chciałem jeszcze powiedzieć coś na temat e, opłat drogowych. Otóż e, kampery nie płacą nic. Kampery nie płacą nic, nie płacą żadnych winiet, żadnych opłat, nic. Z autostrady nie płacą na Litwie, Łotwie, Estonii, choć e, w Estonii jest tak, nie w Estonii, w Łotwie jest tak, że e, powyżej trzech ton, nie trzy i pół tony, ale powyżej trzech ton e, trzeba kupić winietę. Ale dotyczy to samochodów ciężarowych. Także oglądałem odcinek Podróżowanie i płakał mocno, że musiał zapłacić mandat. Najpierw chcieli od niego trzysta euro, coś tam później w końcu zapłacił dziewięćdziesiąt, bo nie miał winiety. Otóż ja mam kampera trzy i pół tony do trzy i pół tony i nie muszę płacić żadnej winiety. No i jakim cudem? Takim cudem, że on miał przerobionego kampera z vana. Sam to nazywa, czyli z ciężarowego. Ważne jest to, co masz wpisane w rejestracji. Jeżeli w rejestracji jest napisane ciężarowy, to niestety musisz wykupić winietki, które nie są, yy, nie są takie tanie wcale. No a my jesteśmy zwolnieni, także dla kamperowiczów wszystko jest za darmo.